Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj sprawdzimy, ile Polacy pamiętają przed wakacjami. Sponsorem tego odcinka jest STS, oficjalny sponsor reprezentuje wszystkim dużych oraz filmu. Piszcie w komentarzu niska, a skład CO2 radę. A my teraz zaczynamy odcinek. Nazwij pierwiastki wchodzące w skład CO2.
Węgiel i tlen. Dwutlenek węgla.
Na pewno będzie tlen i węgiel.
Mamy to. Czym jest CO2?
Węglowodor. Węglowód, nie?
Tlenek węgla? Nie.
Powiedzieć tlenek węgla?
No.
CO2. Co się znajduje w...
Widzowie, ja byłem na biochemię, kurwa, jakby dla mnie takie zadania są, no tutaj to jest podstawa tak naprawdę. Będąc na biochemię, ja miałem być lekarzem, więc to mnie w ogóle nie rusza.
W dwutlenku węgla.
Tlen i wodór.
Węgiel na pewno.
Dwutlenek węgla, tlen i wodór.
I woda.
No, woda?
I woda.
Nie. Kim był Ribbentrop-Mołotow?
To był pakt pomiędzy Niemcami a Rosją.
To był pakt między Niemcami a Rosjanami i chodziło tutaj właśnie o podbicie Polski dla tych spraw
No, ZSRR, Rosją to to samo.
wewnętrznych.
Mhm. Więc jak pytam, kim był Ribbentrop-Mołotow, to?
To byli politycy.
Tak, o dobrze, dobrze, nawet założę, że to jest dwóch różnych polityków. Dobra, Mamy to.
Tak.
On wymyślił te koktajle Mołotowa?
Stwórcą
No nie było Niemiec i Rosji, no dobra, ja pierdolę, nie przypierdalaj się, każdy wie, o co chodzi, kurwa, dziwaku.
Mołotowa? Nie.
Wynalazca jakiś?
Co wynalazł?
profesor? Koktajl Mołotowa.
Ej, nie no, ludzie, serio, tak ten? Ty nie jest trollowanko?
A Ribbentrop to jest jego
Dobra, Jankos, jak grasz Alina, to cię szanuję, ale jak nie grasz Alina, to jesteś pała. No i to mi się podoba. Już go reportujemy, wszyscy tutaj masowo.
nazwisko czy imię?
Imię.
Imię. A Mołotow?
Nazwisko.
Nazwisko.
On przemierzył tę rzekę, czy nie?
Da, rzekę Gangnir.
Ale w jakim sensie? Nie znam historii.
Przeszedł wszerz.
No, on ogólnie przemierzał te kraje.
Jak się mówi poprawnie? Tak. Iran czy Irak?
To są dwa osobne kraje.
To są dwa różne państwa.
Tak jest. I gdzie one leżą?
W Azji.
O Jezu. W Azji.
W Azji, tak jest.
Iran.
Irak?
Iran.
Iran.
Myślę, że Iran. Po naszemu.
Iran.
Po naszemu.
Iran.
Gdzie się mówi po hebrajsku?
Po hebrajsku w... Jak to się kurwa nazywa? W Izraelu?
W Izraelu?
Tak, bardzo ładnie.
W jakichś takich krajach arabskich na pewno, nie?
W hebrajskich krajach.
Czy w sensie takim w krajach arabskich nie lubią tych ludzi?
Iran,
Nie jesteś taki głupi, na jakiego wyglądasz? Bardzo dziękuję za ten komplement.
Irak.
Nie wiem, w Kambodży?
Oglądał tak jak chuj, nigdy w życiu. W Kambodży!
Po hebrajsku,
W Kambodży się mówi po kambodżańsku akurat.
W krajach arabskich nie lubią tego kraju.
Rosja?
W Albanii.
Jest to realny język czy wymyślony
A co on kurwa na Pyrkonie jest, czy o co chodzi?
w jakimś science fiction?
Wymyślony.
Turcja?
Nie. Basen Morza Śródziemnego. Na I.
Indie?
Nie.
Indonezja?
Nie.
Irlandia.
W pudełku znajduje się 13 par skarpetek białych oraz 9 par skarpetek czarnych. Ile jest skarpetek?
44.
Aha, dobra.
Bardzo szybko policzyłeś, super.
38?
Blisko, ale nie.
40.
Bliżej.
42.
22 skarpetki.
Nie.
42. 34?
13 par, czyli 26 skarpetek.
Nie, nie, nie. 13 par białych i 9 par czarnych.
No to 20.
Chyba że uważasz, że tylko białe
Albo par, no dobra.
Ale to brzmi trochę niebezpiecznie dla algorytmów.
A bohaterką której lektury jest Antygona?
Antygona? Nie wiem, czy lektury. Według mnie mitologię bym powiedział.
Antygony.
Bardzo dobrze.
Aha. Dobra, spierdalać. A to się nie zalicza do mitologii?
Niecierpienie Antygony?
Antygona?
Aha. Dobra, japa.
Nie mam pojęcia.
U Prometeuszu to był? Zbrodnia i kara, coś takiego?
Nie, nie.
Antygona jest
Zbrodnia i kara to nie było jakieś wojenna? Jakaś wojenna lektura?
bohaterką lektury Sofokles i
Tak, była moją wychowawczynią.
Nie, Sofokles i nie.
Środa po angielsku?
Wednesday?
Wednesday.
Zgadza się.
Będzie Tuesday.
To jak jest środa?
A, po angielsku, Thursday.
No.
Tuesday, tak? Nie.
A, to wtorek.
Nie, aha. Thursday?
Przeliteruj słowo kłódka.
K, Ł, U zamknięte, D, K, A.
K, E, U zamknięte, D, K, A.
A, w Antygonie było, że ona chciała pochować swojego brata, ale król na to nie pozwalał. A wiem, i ona musiała tam stanąć przed wyborem. Pamiętam to. No, ona tam musiała chyba przed wyborem, albo musiała sama pochować tego brata, czy coś tam. Coś tam było. I albo ona miała dedówę dojebać, albo coś tam.
Świetnie.
K, K, Ł, U, D, K, A.
Bardzo dobrze. A jakie U?
Otwarte.
K, Ł, U.
Jakie U?
Otwierałem, Michu, już.
Otwarte.
Dalej.
T, K, O.
Czy ty naprawisz?
Myślę, że zamiast T to D było.
Tak.
Ale U dalej chyba otwarte, tak?
Nie.
K, Ł, U zamknięte, T, K, A.
Kobieta posiada jajniki czy jajowody?
Według mnie posiada to i to.
Jajniki, jajowody.
Bardzo dobrze.
Jajowody.
Jajowody?
Jajowody? Jajowody.
Jajniki.
Jakie państwo sąsiaduje z Białorusią i Niemcami?
Jamniki. Jakie państwo sąsiaduje z Białorusią i Niemcami? Polska chyba.
Polska.
Tak jest.
Rosja?
Mm-mm.
To nie jest, to jest obwód kaliningradzki.
Ukraina?
Nie.
Nie wiem, Niemcy?
Ale to też jest w sumie zaliczane do Rosji normalnie.
Nie. Same ze sobą sąsiadują? No trochę dziwne, nie?
Ile to jest 7 plus
No wiem, no czyli jakby zaliczane jest to do Rosji, wiem.
2 razy
Tylko że to się mówi na to obwód kaliningradzki, ale to jest część Rosji.
6?
Najpierw 2 razy 6
2 razy 6, 12, 19.
to jest 12, to wtedy 19.
19, super.
75?
Co kurwa?
18. 7 plus 2 to 9 razy 6, 54.
Wow! Co tu się wydarzyło? Co płynie w światłowodzie?
Prąd.
Wiązka światła?
Tak, laser.
W światłowodzie płynie
Światło i woda.
prąd.
Prąd, energia.
Prąd, energia, amfetamina.
Internet? Przychodzi mi do głowy tylko internet.
Prąd.
Prąd. Prąd.
Internet.
No, sumienie podpowiada, że prąd.
Ja pierdolę, BDS to schód w ogóle.
Więc
Co ci podpowiada, że prąd?
Sumienie.
Nie wiem, światło, woda. Światło i woda.
<laughs> Nie no, żarcik. Najpopularniejszy internet.
Żarcik.
Prąd?
Prąd.
W światłowodzie no płynie energia, prąd.
Neutrony.
O kurwa, to żeś blondy chciała zabłysnąć.
Dodatnie ujemne?
Pewnie
O kurwa!
jakieś cząsteczki, których nie umiem nazwać w tym momencie, ale na pewno
Witek Podłoga Q, dziękuję bardzo za subskrypcję z Prime.
nie światło, no.
Fale radiowe? Nie, nie, na pewno nie w światłowodzie.
Światłowodzie?
Właśnie.
Słuchaj, teraz to jest ważne pytanie, bo jesteś pielęgniarką.
Tak.
Jaka choroba to także tytuł powieści Alberta Camus?
Kiła. Nie, to jest ta, co taka była, taka choroba, co tak w chuj ludzi dużo wyginęło. I kurwa. Nie pamiętam.
Dżuma.
A, dżuma.
Bardzo dobrze, to musiałaś wiedzieć, to musiałaś wiedzieć.
No.
No nie chodzi o COVID.
Nie, nie, nie. Nazywana też czarną śmiercią.
Mergani.
Nie ospa.
Nie, nie, nie.
Ale też zakaźna. Nie cholera.
Nie. Malaria?
Taka straszna choroba.
Tytus?
Tytus, Romek i Atomek, kurwa.
Albert Camus, Tytus.
Plaga?
Ile dni trwa rok przestępny?
66.
66.
No to dobrze powiedziałem wcześniej, to o chuj wam chodziło. Jak powiedziałem dobrze wtedy.
Tak jest.
365.
Nie.
364?
Nie.
365 dni?
365 dni?
365.
364?
365 dni?
362?
Powiedziałem 366, kamek śmieciu.
4 chyba. Czyli 5.
365.
Nie.
374?
Wow, to co się wtedy wydarza w tym roku?
<laughs> Nie wiem. Przedłuża się.
364.
I wtedy przez to, że luty jest krótszy.
A jak jest przestępny, to ma ile?
28 normalnie to nie wiem, z 26.
Cały?
Czyli to ja mam to dodać?
Tak.
365 plus 29? Znowu matematyka.
Co?
Jaki jest najwyższy szczyt świata?
Mount Everest. 8192 metry. Blisko. 8. Ej, ale ma coś. 8192 metry. To nie ma K2? Nie. Metrów nad poziomem morza. No! Widzicie? Jest taka góra. Tylko mi się pomyliło. Ketikan. Mówiłem wam. A to jest liczba ludności. Dobra, nieważne.
Mount Everest.
Ile mniej więcej wynosi? W metrach bądź w kilometrach?
8800 metrów mniej więcej.
Tak, 8850 około. Super.
Świata. To było na biologii.
Tak?
Na biologii, kurwa, w góry? A to nie czytamy w przyrodzie?
W podstawówce.
Najwyższy?
No.
Himalaje.
To
W wielkich górach Himalajach słoń powiesił się na jajach.
Kilimandżaro?
Alpy.
Kilimandżaro to jest najwyższy szczyt Afryki.
To jest łańcuch górski i...
Na przyrodzie. A, na geografii. Racja, kurwa. Nie wiem, dlaczego mi się przyroda wkręciła w głowie. No co piszecie znak zapytania? Kilimandżaro to jest najwyższy szczyt Afryki. No co? I dobra, ale bym was kurwa popanował wszystkich.
I w dodatku nie trafiłeś. Jakbyś miał strzelać wielkość.
No, ponad kilometr.
<laughs> No na pewno ponad kilometr. Ile kilometrów?
Nie wiem, z 500...
Kilometrów?
<laughs>
To były za wysoko.
1824, nie pamiętam dwóch.
Ja pierdolę, to już w Polsce jest wyższy szczyt. To już trzeba być debilem, żeby podać taką kurwa cyfrę.
Ostatnich cyfr.
4200 jakoś?
Obstawiamy, że 2776.
3000 ponad.
Nie, no ludzie udają, nie?
Więcej?
4000.
25 kilometrów.
25 km ci chyba z autem ciągnęli, kurwa, na lince holowniczej. Jak się wyjebałaś.
Na wysokość.
To trochę przestrzeliłaś kilometrów.
Oj, oj, oj. W metrach 2799? To dużo?
W Polsce mamy rysy, które mają 2, 4, 9, 9.
3250.
Wyżej.
Czwórka.
Wyżej.
6,5.
Jak się mówi prawidłowo? Nepal czy Neapol?
To są... Nepal to jest państwo, a Neapol to jest miasto.
To są dwa różne.
Czym jest jedno, czym jest drugie?
Nepal jest krajem, a Neapol miastem.
Tak jest.
S.
Neapol?
A czemu nie Nepal? Lepiej brzmi Neapol?
No lepiej tak jakoś mi...
Napoli, Napoli!
Neapol?
No to są miasta, tak?
Gdzie?
Albo nie. Neapol?
Na razie Nepal.
Nepal. Góra jakaś?
To są dwie różne rzeczy chyba. No We Włoszech jest Nepalon?
tak jest.
Nepalon.
Co?
To drugie.
Czemu nie Nepal?
Ja się spotkałem właśnie, że większość ludzi mówi Neapol.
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 Nepal.
Jeżeli 200 gram wędliny kosztuje 12 zł, to jaka jest cena za kilogram?
Razy 5. 60.
Tej wędliny?
60?
Złotych. Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Za dużo 120 zł?
54?
Blisko, Ale nie.
50.
110?
Złotych?
No.
70 złotych?
56 zł za kilogram.
200 gram kosztuje 12 zł. Więc ile to jest 12 razy 5?
110.
Jak jest po angielsku?
Co?
Factory.
Factory New. Fabrycznie nowy, to łatwe z CSK.
Fabric.
No fabryk?
Fabric.
Fabryk.
To materiał?
No fabric.
W jakim czasie motor pokona 120 km, jeśli w ciągu godziny pokonuje 90 km?
30 kilo w godzinę 20.
W godzinę 90, czyli 120 to jest plus 30, czyli plus 1 trzecia, czyli godzina, czyli 60 na 3 to jest 20 minut, czyli godzina 20 minut.
Pięknie.
Yeah.
No to godzinę i 30 minut?
120?
120 czego?
Minut?
Nie, to są 2 godziny, to trochę za długo.
90 minut?
30 km zostało, no to półtorej godziny?
Godzinę 15?
To będzie godzina 10.
I potem półtorej godziny pewnie jakoś. Nie wiem, nie chcę mi się tego liczyć.
No nie.
W półtorej godziny.
Blisko. Ale tak strzeliłaś, to nie jest...
Tak, no strzeliłam.
Zara Jankos.
No. Matematykę się oblicza, nie strzela.
Godzinę 15.
Nie.
Przypominam wam, że ja mam maturę, ja jestem akurat mega mądry. Ja pierdolę, za 10 dolarów. Jankos, jak ci nie jest wstyd, kurwa?